Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Warszawie. Ulica Aleje Jerozolimskie. To jest ta ulica, główna ulica Warszawy. Już w kierunku już e, właśnie Łodzi, Katowic. Można tak powiedzieć. Dookoła Poznania. I tutaj z tyłu widać pociągi jeżdżą. Jakieś półtora roku temu byłem tutaj. Nagrywałem filmik, co, to, co, co się dzieje, że nagle, chyba po 30 latach albo i więcej, nagle zaczęli coś robić przy dworcu Warszawa Główny. Stary dworzec, wie panie, Wiecie Państwo, o pięknej nazwie, z pięknymi, z, z pięknymi zwyczajami. Tutaj, na, jako dziecko wtedy wyjeżdżałem na wczasy z rodzicami a to tutaj jest elektryczne czy by to było dla e, tych elektrycznych tych, tych nie nie elektrycznych Aha, no kasy nie, nie kasy tablice informacyjne proszę państwa i zapytałem, czemu ma to wszystko służyć czy to nagle będzie będą ktoś przyjeżdżał czy raczej odjeżdżał i tłumy, w każdym razie to jest naszykowane na tłumy tak widziałem to, że będzie to szykowane na tłumy, tutaj jest akurat tak zakaz wejść, wejścia, no ale my proszę Państwa takimi rzeczami się zbyt nie przejmujemy, wchodzimy wszystko widzę, że porządnie zrobione beton, stal bardzo ładnie, bardzo ładnie no to i teraz już jest, już jest jasne wszystkie siły które wszystkie siły, które drzemią w świecie te dobre i te złe a właściwie to siła to w zasadzie jest już tylko zła w tym wypadku Przygotowane tory do kabli wszystko ładnie, mocne. No i dobrze, no dobrze, lubię, lubię pracę taką mocną. S są naszykowane si te wszystkie siły dążą do jednego. Dążą do tego, żebyśmy byli niewolnikami. Ogromna masa niewolników, i, i nieliczni panowie. My mamy być tylko robolami, żywymi, magazynami części zamiennych. Dla, jeżeli, jeżeli komuś z wielkich popsuje się coś w wełbie w, w serduszko i mi zacznie wysiadać bo z tej nadmiaru szczęśliwości to wtedy właśnie wezmą takiego Majnowskiego, zielinskiego, z Polski czy z, z ze Słowacji Czech czy właśnie, a później może z innych krajów i będą, I będą wymieniać serduszka, wątroby, serca, oczy, głowy, przeszczepiać. Po to są to zrobione te testy. Oni biorą po prostu DNA nasze. A ja to dawno mówiłem. No i dlatego mi. Widzicie Państwo? Ja to dawno mówiłem i dlatego likwidowali mi kanał za kanałem i likwidowali no ale na no jakieś prawda wyjdzie na jaw czasami nigdy nie wyjdzie no ale to już, już jednoznacznie proszę Państwa no dobrze to zrobiono, ładnie solidnie no ale już teraz wiemy dlaczego to jest No i, także, A my będziemy teraz, babcie będą łożyć dalej, będą w kościółkach zbierać dla, dla tych, co mordowali ojców, dziadów, wujów, stryjów, siostry, braci. 200 tysięcy, nie można zapomnieć 200 tysięcy banderowcy. Wymordowali naszych obywateli na Wołyniu. No i co? I za to się spotyka na Będą przyjeżdżali tutaj. Będą mieli 500, plus, 14, 15 wszystko będą. Stąd też właśnie te makabryczne podwyżki cen paliw. Wszystkiego, w gazu będą. Pierdzieli że to jest przez Putina. Pewnie Putin dołożył swoją cekiełkę, ale to nie w ten sposób. On dołożył cekiełkę w ten sposób, że, że według mojej oceny to jest to wszystko dogadane z Bidenem i z tymi wszystkimi. Proszę zwrócić uwagę, że że do Putina delegacje z Izraela tak samo często jeździły jak do do Kijowa także to wszystko jest między innymi dogadane kiedy ma co być I... to jest akurat muzeum kolejnictwa mieli wyrzucić stąd, no to szczęście, to zostało ale proszę, panią, proszę Państwa no dobra, to tak i ta sama sytuacja jest na dworcu Warszawa Zachodnia. Pojedziemy tam też, sfilmujemy państwo, żebyście Państwo widzieli, ci, co nie byli w Warszawie. No dobra. Znaczy, nie dobrze. Zatrzymujemy. Porządne widzę że to windy, niewiele wieloosobowe, tylko jeszcze nie, nie gotowe. Czyli albo się trochę im przyspieszyło, chyba trochę się im przyspieszyło, albo nie tak zwykle pewnie u, u nas są opóźnienia w budowie, na budowa, czyli morowiecki się trochę spóźnił, ale nie bardzo Pociągi tutaj już jeżdżą, czyli przygotowane, sprawdzone. Tu akurat mi się nie podoba, bo tu jest poręcz zrobiona z kształtownika, z rury prostokątnej. I tu jest otwór. Według mnie to ten otwór powinien być zaślepiony. Jak będzie wpadał śnieg deszcz, to właśnie będzie podobało to, że będzie rzewiało. Z drugiej strony, z dołu, to już niekoniecznie, bo woda będzie z góry leciała. Więc tutaj nie powinno być, niekoniecznie musi bo jak nawet by coś tam przeciekło, żeby miało wtedy wypłynąć. Więc to będzie, to będzie, myślę, że to trzeba będzie zgłosić, żeby to naprawili. No. Chyba, że w tej technologicznie jest to opracowane. Zrobię to zdjęcie. Tutaj między ulicą Aleja Jarosławieńska, a terenem, człowiek postawił pawilont. Ładny pawilont sprzedawali graturę trakotę więc wsadzili go do pierdla próbowałem się dosyć, e, dowiedzieć gdzie siedzi i tak dalej, żeby z nim porwał czyli nie chyba nie był swój i dlatego wsadzili go do pierdla, może umarł <laughs> powiesił się na własnej prydrze albo co no pamiro rozwalili też nie rozumiem dlaczego rozwalili mogli przecież Prawda, zostawić dla samych siebie, ale nie. Pewnie Chodziło o to, żeby znikła kawałek historii. Tak, jako dług pozostał. Tak to robią nasi rządzący. Kto ich wybierał? Ja nie. Tak, żeby nie było wątpliwości, do Was wszystkich się dobiorą. Będziecie na nich głosować, Wam się do Was się dobiorą. Tak jak mój tata mówi. Dajcie mi władzę, oczywiście z przekąsem to mówi. Dajcie mi władzę, a ja was urządzę. Oh.